Pewnego dnia w cichym, pustym domu starszy mężczyzna usłyszał delikatne pukanie do drzwi. Serce zabiło mu mocniej. Od lat nikt go nie odwiedzał. Powoli podszedł, otworzył i zobaczył tylko pustkę. Nikogo tam nie było. Spojrzał w dół. Na progu leżała mała, starannie owinięta paczka. Zdziwiony wziął ją do środka, a jego dłonie lekko drżały. Ostrożnie rozdarł papier i zamarł. W środku znajdował się album ze zdjęciami. Ten sam, który zaginął wiele lat temu, kiedy jego dzieci wyprowadzały się za granicę. Pod nim leżał list. Drżącymi rękami rozłożył kartkę. Czytał powoli, a każde słowo było jak echo dawnych dni. Zawsze pamiętaliśmy. Przepraszamy, że to my przestaliśmy się odzywać. Łzy napłynęły mu do oczu, gdy zaczął przewracać pożółkłe strony albumu. Każde zdjęcie było wspomnieniem, które bolało i koiło jednocześnie. Uśmiechy dzieci, wspólne wakacje, pierwsze kroki. Wszystko, co utracił. Dotarł do ostatniej strony. Była inna. Było na niej świeże zdjęcie jego wnuczki. Tej samej dziewczynki, której niemowlęce fotografie oglądał przed chwilą. Teraz była już młodą kobietą o znajomym uśmiechu. Pod zdjęciem widniał krótki dopisek. Jeśli nadal czekasz na nas przy stole, przyjdziemy. Mężczyzna poczuł, jak uginają się pod nim nogi. Z trudem usiadł na najbliższym krześle, mocno ściskając album. Bał się, że jeśli go puści, wszystko zniknie. Że to tylko piękny, okrutny sen. Przytulił go do piersi, zamykając oczy. Po raz pierwszy od wielu lat poczuł w sercu coś więcej niż tylko samotność. Poczuł nadzieję.